Zbóju! Zbóju! Jesteście tam? Czego? Zarobiony jestem. Bo Ginter przyszedł i chce kupić naszą polską kiełbasę, ale i tak mówi, że w Lidlu jest lepsza kiełbasa. I co żeś tej niemieckiej mędzie powiedziała? No Józek mu powiedziała, że my się nie zadajemy z tajnymi współpracownikami komuchów, co w latach osiemdziesiątych wyjechały do Rajchu i teraz się tu panosą, jakby byli u siebie. Dobrze żeś mu powiedziała, gaździno, bardzo dobrze żeś mu powiedziała. Nigdy nie skostuje polskiej kiełbasy. I powiedz mu jeszcze, lepiej jeść na kiblu, niż kupować w Lidlu. Hej! Wielki człowiek, wielki człowiek. A ja bym tu jeszcze dodała, że lepiej jeść z kibla, niż łazić do Lidla. Hej!